No to tak, w tym odcinku niestety, <laughs> no jak to słyszycie, kolega Beka, ale no nieprzyzwoicie. Dobra, mniejsza. Teraz będziemy odpalali nasz sosik pogrzebowy. Proszę tam nie dawać łapek w dół przez kolegę obok, który jak widać nie zna się na profesjonalizmie.
Robię to na dzieła sztuki.
Dobra, mniejsza, idziemy zapalić.
Start.
No to tak, zapalę się zapałkę.
Podpatrz to, a nie w dupie grzebiesz.
Dajesz.
Dobra, no to zaczynamy.
Od dołu.
Ach, niestety, nieudana pierwsza próba.
Masz ty, nagrywaj. Jeżeli druga nie ja wchodzę. To tak.
Nie, ty nie masz praw.
No, podpalasz jak baba.
No,
<laughs> Jak dziwka.
znaleźli się profesjonaliści.
No patrz się.
O, złamała się.
Widać? Kubkę. Dupkę.
Nie, nie widać nic.
Który?
Widać twoją brudną dupę.
Au.
O. I...
No widzisz, daj mi.
Nie, spierdalaj.
No bez klnięcia.
Bo ty pan.
Czemu?
To nie
Bo to jest...
Widzowie się nie obrażą.
A skąd jest? Od dołu.
Spierdalaj.
Karwasz twarz!
Patrzcie, no ja cię skręcę. Panie Baziu, proszę to... <laughs> Jak baba. Pal, pal. Pal w dupie ma.
No to zasłoń mnie tu ktoś.
Pal, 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 pal w dupie maj.
Gryfu, idź tam.
Sprawdź, z której strony wiatr wieje.
Żadny. Daj mi to, bo ja...
Daj mu to.
Nie! Ja to podpalam.
Daj no.
Ale to już...
Chłopie, 10. zapałka.
Trudno. Ja płaciłem za zapałki. No i
Poczekaj, niech się rozpali trochę.
Dzień dobry, to ja jestem w dwóch silnikach, mu pomogę dziś. Jestem specjalista.
nie pomożesz, bo one są mokre i się nie chcą...
Nie są mokre. To Wojtka dupy się odjarały.
Nie mów mojego imienia.
O, poszło. Dobra.
Poszło.
Nie, nie poszło.
No właśnie.
Zapalasz jak baba.
Jak baba?
Tak, jak baba.
Widziałeś ty?
Tak.
Widzicie, to ja odpalam.
Tak, Master Devil.
Tak.
I'm back.
Jak coś będzie płonęło w waszym terenie, to właśnie ten podpalacz.
Wróg publiczny Polski numer 1.
A za 2 miesiące zrobimy C4. I wypierdzielimy na pagiera. A może jutro i pójdziemy.
Dokoptamy jeszcze jedną. Dokoptamy jeszcze jedną. Ojejku, wysypało się.
Dosypuj.
Dosypuj.
Nie zgasły. Walc co?
A spalimy jeszcze opakowanie.
Nie.
Tak.
Tak.
Wandali.
Diabelstwo się poszerza. Ach, te dzieci polskie, polityka zagraniczna. Nie kopnij mnie tylko. Szlag jasny trafi. To ty gdzie żeś ty to trzymasz, że takie mokre?
W kieszeni.
No właśnie. Ognisko.
Wzywam cię.
Zamknij się.
<laughs> Co ty robisz? Dzwonię na mi. Uj, ktoś idzie, ej. Naprawdę ktoś słyszałem. Ktoś tam.
Plujemy z tego. Dobra, nie dowalaj tego, bo tu się to naprawdę pod...
Uj, ociu. <laughs> Nagrywaj, nagrywaj. Weź czego to mamy rower.
Tak, to będzie trochę dłuższy odcinek.
Weź czego to do Darka spierdzielimy.
No pala mi włosy nam.
Możesz mi powiedzieć, czemu używasz imion? Czemu używasz imion?
Każdy nas zna.
Ciebie jeszcze nie, Krystianie.
Darku.
Wojtku.
Morda.
Kubeł.
<laughs>
Śmierdzi.
No jebie.
Trudno.
No jak fajnie. Przypatrzcie się. Tam, dupi, dupi, dam, na, na, na.
<laughs> Au!
Kto wygrywa? Ogień czy...
Ferdek.
To przytrzymaj tak w ogniu. To <laughs> włóż tak.
No bo będę melał w to.
Opaliło ci, nie?
Kurwa, prawie na telefon. Dobra, kolega zaraz to zbutuje i się żegnamy.
Albo Polsce.
Trzeba to zdeptać. Tak, kolega zaczął żygać. Pozostałości. Jak widać, koledzy nie składa butów.
Żegnamy.